Hejka, ja jestem Maja i cieszę się, że tutaj jesteś. Zanim zacznę, bardzo bym prosiła, żebyście teraz zapauzowali ten filmik i poszli zrobić sobie coś, co lubicie do picia. Czy to będzie herbata, czy to będzie kawa, wedle uznania. I wrócili tutaj ze mną do mnie właśnie z czymś do picia i najlepiej na przykład z kawałkiem jakiegoś ciasta, jakiegoś łakocia albo z czymś po prostu, co lubicie sobie od czasu do czasu tak przegryźć. Tak, więc czas teraz dla Was. I witam z powrotem. Mam nadzieję, że naprawdę zrobiliście sobie właśnie coś do picia. Ja tutaj mam już kawkę przygotowaną. Bo dzisiaj, słuchajcie, chciałabym Was zaprosić na taki nietypowy filmik, pierwszy tłumaczący i rozpoczynający pewną serię, którą chciałabym realizować na tym kanale. I to będzie stosunkowo właśnie krótki filmik tłumaczący, o czym by była ta seria i jakby wprowadzającym i tłumaczącym jakby moją wizję, to co mam w głowie. Także zanim zacznę tłumaczyć, weźmy sobie łyczek. Ale aksamit. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, chciałabym rozpocząć taką serię FIKA TALK. Takich filmików, które będą w zasadzie o wszystkim. Naprawdę o wszystkim. W zależności od tego, jaka myśl mi wpadnie, co mnie zainspiruje, o czym bym w danym momencie chciała z Wami porozmawiać albo rozpocząć właśnie dialog swoim monologiem z Wami, to w zależności od tego wszystkiego to po prostu o tym będzie FIKA TALK. Samo słowo, słuchajcie, fika, jak mogę Wam pokazać, tutaj mam właśnie kubek. Właśnie z tym słowem fika możecie właśnie zobaczyć i już mniej więcej domyślić się, na czym polega to słowo. Aczkolwiek słuchajcie, fika jest to szwedzkie słowo określające przerwę. Tylko że to właśnie nie jest, słuchajcie, taka po prostu przerwa, jaką my znamy, tylko właśnie nawet na wewnętrznej stronie kubka, jakby tutaj, mam napisane, że szwedzkie słowo fika to właśnie przerwa na kawę, herbatę, na ciasto, ale tak naprawdę jest to coś o wiele więcej. To nie jest taka standardowa przerwa, jaką my po prostu znamy w Polsce, czy po prostu nie ma na to słowo tłumaczenia i w języku polskim, i w angielskim. Bo tak jak mówię, to chodzi bardziej o pewną jakby głębię tej przerwy i to, co się właśnie pod tym kryje i co nie jest po prostu widoczne na pierwszy rzut oka. A mianowicie, słuchajcie, taka szwedzka fika bardziej opiera się na Na celebrowaniu tej chwili, na po prostu na takim oddechu, na wyciszeniu, na pobyciu czy to z samym sobą i delektowanie się właśnie czy to przyjemnym napojem, czy czymś do jedzenia, czy właśnie budowaniu relacji międzyludzkich. Ale to nie na zasadzie jakiegoś plotkowania, czy po prostu pożytkowania swojej energii na jakieś takie, wiecie, no toksyczne dla nas zachowania, czy relacje, tylko właśnie bardziej na pogłębianie ich i na niestresowanie się w danym momencie jakimiś rzeczami, które mogą właśnie nas martwić gdzieś w przyszłości. Tylko naprawdę celebrowanie tej chwili i doświadczanie właśnie tego życia na poziomie, no nie wiem, tak jak my teraz zrobiliśmy sobie coś do picia, to możemy poczuć smak tego napoju, tak po prostu, no poczuć tą chwilę. I to jest fika. Dlatego, słuchajcie, zdecydowałam się, no tak nazwać tą serię, bo niestety w naszej kulturze pod pojęciem przerwa jednak kryje się co innego. Bardzo często robimy te przerwy w biegu, nie poświęcamy jakby w ciągu dnia takiego czasu na taki przystanek, ale nawet na przystanek właśnie myśleniowy, żeby po prostu się zatrzymać, skupić na chwili obecnej i właśnie no, doświadczyć różnych zapachów, różnych smaków i tego, co tak naprawdę w życiu liczy się najbardziej i żeby się tak zatrzymać, po prostu. Najczęściej właśnie te przerwy wyglądają u nas no tak sobie. Nawet jak się zatrzymujemy na przerwę, to wiecie, to jednak wydaje mi się, że mało osób z nas poświęca to naprawdę na taką regenerację sił. I to, tak jak mówię, i to ma być po prostu wedle uznania. Jeżeli na przykład ktoś z Was czerpie największą energię z relacji międzyludzkich i bardzo lubi rozmawiać z drugim człowiekiem, to oczywiście to na tym będzie polegała fika, prawda? Głównie to chodzi, że właśnie, że to jest taki czas na coś do picia, na coś do jedzonka i na czas właśnie z sobą samym bądź z drugim człowiekiem. No ja wybrałam w sumie opcję pośrednią, <laughs> bo w sumie i jestem sama i tutaj mówię do siebie, no ale chciałabym to czymś, jakby tym coś zapoczątkować z Wami. Więc taka opcja pośrodku. Łyk. Tak, ja tym razem nie wzięłam sobie nic do jedzenia, bo to by było po prostu dla mnie utrudnienie jeść i do Was mówić. Tak to możemy sobie razem zrobić przerwę w przerwie i wziąć właśnie łyk jakiegoś napoju, czegoś do picia. No ale tak to już z jedzeniem byłoby trochę trudniej.
No więc tak, słuchajcie, mi pozostaje tylko Was zaprosić do dalszych części. Tutaj chciałam tylko tak rozpocząć i zarzucić właśnie Wam tą moją wizję, ten mój pomysł. No i tak, a w dalszych filmikach no zobaczymy, co będzie, w zależności od moich myśli, od mojego dnia, humoru, inspiracji i tak dalej, i tak dalej. To zobaczymy, o czym będziemy rozmawiać. No i tak. Także co? Dziękuję, że byliście, fajnie, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie. Pa, pa!